Metodę Butejki odnalazłam, ona właściwie odnalazła mnie, będąc na jodze. Wpadła w moje ręce książka, zachwyciła mnie ta metoda, od razu ją poczułam jako coś dla mnie. Całe życie miałam problemy z krążeniem, zimne ręce, zimne stopy, wyniki poprawy krążenia, ręce robią się ciepłe, nogi się robią ciepłe, to jest niezwykłe.
Po prostu astma mnie zaatakowała w wieku dorosłym. Była tak uciążliwa, że nie mogłem sobie z tym poradzić. Nie wziąłem ani razu leków wziewnych. Jakoś się tak zaparłem, <laughs> mówię, musi być jakieś inne wyjście. Zacząłem z metodę, umożliwiła mi spokojny sen po prostu i po jakimś czasie przestały być objawy astmy. Zacząłem oddychać tylko nosem i wydychać powietrze nosem. I to niesamowicie mi pomaga. Ukończyłem 2 maratony na nosie, a więc oddychając tylko nosem. 10 lat biegam. Nie? I kiedyś tak nie było. Nie? A teraz wyniki są coraz lepsze.
Ćwiczyłam jogę i tai chi. Włączyłam do tego ostry trening kung fu i mi się uwidoczniła astma. I po wielu latach brania leków, gdy trafiłam na metodę Buteyko i zaczęłam ćwiczyć metodą Buteyko, okazało się, że mogę bardzo szybko zmniejszyć dawki leków, przestać je w ogóle brać i od roku jestem bez leków. Sukces pełen, od roku nie miałam ataku żadnego.
Nie każdy człowiek ma jakąkolwiek świadomość, że ma wpływ na oddychanie. Każdemu się wydaje, że to jest rzecz całkowicie naturalna. A mówiąc, że oddychanie można wyleczyć niektóre schorzenia, począwszy od astmy, skończywszy na problemach żołądkowych. Oddychając przez nos widzę, że mogę w znacznym stopniu zwiększyć swoją wytrzymałość, wydolność i mieć większą satysfakcję z uprawiania sportu.
Metoda Butejki jest bardzo dobrym sojusznikiem w radzeniu sobie z wszystkimi trudnościami związanymi z astmą. Dała mi po prostu takie poczucie panowania nad objawami choroby, radzenia sobie z tymi objawami. Widzę poprawę na wielu płaszczyznach.
We were seeing really tremendous results. We have now 19 clinical trials for using this as a method for helping people with asthma. If you have got asthma or breathing issues, you need to look at restoring and helping to improve your breathing patterns, and it can be very simply done. The Buteyko method is about a number of things. Breathe through your nose and change your breathing pattern so that your breathing is light. Because through your breath, you can influence the amount of oxygen delivery to the brain, you can influence your blood circulation, you can create sensations of calmness, you can improve your sleep, you can improve your breathing, will help with stress, anxiety, even depression. You can make a huge difference in terms of sleep By practicing the Buteyko method. To improve oxygen delivery to the cells, we need light breathing and through the nose. Buteyko method is about establishing that.